Za tydzień, dwudziestego siódmego kwietnia, minie kolejna rocznica wprowadzenia komunistycznej, stalinowskiej ustawy, która zezwalała na tak zwane przerywanie ciąży. Przypomnijmy sobie dziś kilka historycznych faktów, bo historia, najlepsza nauczycielka życia, pomoże nam zrozumieć to, co tu i teraz. Zapraszam na kolejny odcinek projektu LIFE. Pierwszym krajem na świecie, który osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zalegalizował zabijanie nienarodzonych dzieci, był Związek Radziecki z Leninem na czele. W tamtym czasie w całej Europie prawo chroniło ludzkie życie. Drugim przywódcą europejskim, który chciał legalnej aborcji w swoim kraju, był Adolf Hitler. Dążąc do utworzenia rasy panów, doprowadził w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku do legalizacji zabijania niemieckich nienarodzonych dzieci, które mogły posiadać wady wrodzone. Na terenie Polski po raz pierwszy prawnie narzucono pełną dopuszczalność aborcji dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Rozporządzenie hitlerowskiego okupanta zezwalało Polkom na nieograniczone żadnymi sankcjami zabijanie polskich nienarodzonych dzieci. Hitler powiedział: osobiście zastrzelę tego idiotę, który chciałby wprowadzić w życie przepisy zabraniające aborcji na wschodnich terenach okupowanych. Poza aborcją pozwolił Polkom stosować antykoncepcję. Co interesujące, równocześnie zaostrzono kary do kary śmierci włącznie za zabicie nienarodzonego niemieckiego dziecka. Podwójna moralność Hitlera? Powiedziałbym raczej, że po prostu uczynił z aborcji polityczne narzędzie. Po co zabijać Słowian, skoro mogą unicestwiać się sami? Oczywiście w czasach okupacji utrudniano korzystanie z opieki zdrowotnej. Na przykład w Łodzi Polacy mieli dostęp do jednego szpitala. Wyjątek czyniono jedynie w przypadku, gdy kobieta domagała się wykonania aborcji. Cel działań był jeden – zniszczenie polskiego narodu. Po drugiej wojnie światowej hitlerowskie rozporządzenia utraciły moc prawną. Zaczęły obowiązywać polskie przedwojenne ustawy, które chroniły życie dzieci. Po raz drugi w Polsce dopuszczono możliwość dokonywania aborcji dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. W czasie terroru komunistycznego ludzie wprowadzeni do Sejmu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku przez Stalina przegłosowali legalizację aborcji. Powołując się na tę ustawę, zabito dosłownie miliony nienarodzonych dzieci. Według oficjalnych szacunków rocznie pozbawiono życia dwieście tysięcy dzieci. Nieoficjalnie mówiło się, że liczba ta była o wiele wyższa. Ustawa ta obowiązywała do siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to przyjęto obowiązującą do dziś ustawę o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży. Przegłosowali ją posłowie opcji centroprawicowej, solidarnościowej, przy zdecydowanym sprzeciwie postkomunistów i liberałów. Polska stała się pierwszym krajem na świecie, który w warunkach demokracji odrzucił ustawę aborcyjną i wprowadził ustawę chroniącą życie, z trzema wyjątkami.
Po wyborach prezydenckich w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, już czternastego grudnia, jeszcze przed zaprzysiężeniem nowo wybranego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, grupa lewicowych parlamentarzystów wystąpiła z inicjatywą znowelizowania tej ustawy. Proponowano aborcję z tak zwanych przyczyn społecznych. W uzasadnieniu, oficjalnym piśmie rozpoczynającym tę procedurę legislacyjną, lewicowi parlamentarzyści dopuścili się kilku ewidentnych kłamstw, czym później zajęła się prokuratura. Niestety postkomuniści i liberałowie zdążyli przegłosować nowelizację, a prezydent Aleksander Kwaśniewski podpisał ją dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Nowelizację zaskarżyli do Trybunału Konstytucyjnego senatorowie A W S. Decyzją z dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Trybunał przywrócił poczętym dzieciom prawną ochronę życia. W dziewięćdziesiątym siódmym roku przyjęto Konstytucję R P, która stanowi, że Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Obecnie wskutek uznania za niekonstytucyjną tak zwanej przesłanki eugenicznej w Polsce możliwe jest tak zwane przerywanie ciąży, która jest następstwem gwałtu lub gdy dziecko zagraża zdrowiu lub życiu kobiety. Nasi politycy dopiszą do tego kalendarium kolejne wydarzenia. To oczywiste, że gdy układ sił na polskiej scenie politycznej się odwróci, aborcja będzie jednym z pierwszych tematów w Sejmie. Znowu usłyszymy, że to prawo kobiet, że wolność wyboru, że nie można zmuszać do heroizmu i tym podobne slogany. Przypomnijmy sobie wtedy, od kogo się zaczęło. Lenin, Hitler, Stalin. Jak to możliwe, że nawet w dwudziestym pierwszym wieku niektórzy uważają ich za największych orędowników pokoju i wolności? Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, zaglądania na naszą stronę internetową oraz śledzenia nas w mediach społecznościowych.